Powiedz tak do ludzi po prostu, co się stało z twoją ręką. Tak pokrótce. Możesz imię i nazwisko.
Mogę trzymać mikrofon na przykład.
No i na przykład, no bo był tu ostatnio, nie? Tydzień temu i nie mógł podnieść ręki do góry. No to może powiedz.
Tak, mam na imię Mirek. Byłem tutaj tydzień temu, generalnie miałem problem z bólem ręki od początku grudnia, także ponad dwa miesiące. Ale ostatni tydzień przed przyjazdem tutaj, tydzień temu, czyli w sumie dwa tygodnie temu, ból był tak duży, że nie mogłem w ogóle nią ruszyć. No, tydzień temu tutaj na spotkaniu za wiele się nie wydarzyło, ale zaraz na drugi dzień, w poniedziałek, że tak powiem, pięćdziesiąt procent sukcesu. No, do połowy mogłem ruszać. Potem kolejne dwa, trzy dni i wszystko ustąpiło.